Duch Święty będzie nam objawiał tajemnicę Królestwa aż do skończenia świata, aż do paruzji. Jezus powie do apostołów, kiedy przyjdzie Duch Prawdy, wszystkiego was nauczy. Wszystko wam objawi. Teraz nie jesteście w stanie tego zrozumieć. Nie jesteście w stanie tego znieść. Ale Duch Święty będzie odkrywał z pokolenia na pokolenie coraz głębiej prawdy Królestwa Bożego, których wy teraz, drodzy apostołowie, nie jesteście w stanie znieść, zrozumieć, przyjąć. I Duch Święty prowadzi Kościół od 2000 lat w coraz głębszym zrozumieniu tajemnicy Maryi, odkrywając sekret Apokalipsy, pokazując tą niesamowitą walkę, która rozpocznie się w czasach ostatecznych pomiędzy niewiastą z Apokalipsy a smokiem, który rozpocznie z nią ostateczną walkę. Bardzo ciekawa sytuacja. To jest nawiązanie oczywiście do Księgi Rodzaju, gdzie Bóg zapowiada, że pojawi się niewiasta, która zmiażdży szatana. On będzie mógł miażdżyć jej piętę, ale ona go całkowicie zmiażdży. I potomstwo, które się z niej narodzi, osiągnie największy triumf nad szatanem. Tym pierwszym potomkiem, który zmiażdżył szatana, jest Jezus Chrystus. Zmiażdżył go na krzyżu. Ale Apokalipsa mówi, że szatan, nie mogąc nic zrobić Jezusowi, który został porwany do nieba w niebowstąpieniu, wściekły na niewiastę, próbuje ją zniszczyć, ale nie może jej nic zrobić. I wtedy z gniewem zaczyna walczyć z jej potomstwem. I znowu jest odkrywana tajemnica w Apokalipsie pierwszej księgi, Księgi Rodzaju. Potomstwo niewiasty. Rozumiecie? Ona obecnie objawia się na całym świecie, formując swoje potomstwo. Tych synów, te córki, które całkowicie chcą się jej poświęcić, aby ona mogła ich formować mocą Ducha Świętego do największych zwycięstw nad szatanem w czasach ostatecznych. To dlatego ona pojawia się na całym globie. To dlatego Bóg ją wysyła wszędzie, ponieważ nastąpiła aktywacja pokolenia niewiasty na całym świecie. Tam, gdzie ona formuje swoją armię, która powstaje do walki, do walki z szatanem. W szczególny sposób przez ten łańcuszek prosty, zwyczajny, Przez wielu wyśmiany, wykpiony, zwany różańcem. To jest broń, którą musimy nauczyć się walczyć, żeby być skutecznymi w tej walce. I nie dziwmy się, że wielu nawet chrześcijan różnych innych denominacji, wyznań, innego ducha nie będzie nas rozumieć. Bóg to zapowiedział już w Księdze Rodzaju, że wprowadza nieprzyjaźń pomiędzy niewiastę i węża, pomiędzy potomstwo jej i potomstwo węża. Więc nie dziw się, że wielu nie będzie rozumieć twojej miłości do Maryi. Wielu nie będzie rozumieć mocy różańca. Wielu nie będzie rozumieć twojego poświęcenia się jej, ponieważ nie jest im to dane. Ponieważ są zainfekowani nieprzyjaźnią do niewiasty. Ten, kto żyje w przyjaźni z niewiastą, rozumie tajemnicę jej serca, rozumie tajemnicę jej głosu, rozumie tajemnicę czasów, w których żyjemy. Kto żyje w nieprzyjaźni z niewiastą, nie jest jej potomstwem, jest potomstwem węża. To Bóg sam zapowiedział. To nie jest mój wymysł. Potomstwo węża będzie mieć nieprzyjaźń do niewiasty. Rozumiesz? Będzie mieć nieprzyjaźń do niewiasty. Potomstwo węża. I widzę to wielokrotnie, w różnych sytuacjach. Szczególnie w czasie egzorcyzmów. Kiedy diabeł, ujawniając się w manifestacjach, całą piekielną nienawiścią nienawidzi Maryi. Jej się najbardziej boi. Jest przerażony, kiedy ona przychodzi. On wie, że proroctwo się wypełni, że ona go zmiażdży. On wie, że jej potomstwo go zmiażdży i doprowadzi do triumfu, całkowitego triumfu jej niepokalanego serca i triumfu, który zapowie paruzję Jezusa Chrystusa. Ona w Fatimie powiedziała, że Bóg przygotował ratunek dla świata w moim niepokalanym sercu. Ratunek dla świata w jej niepokalanym sercu. Przed czym?
przed tym, co szatan przygotował dla tej planety. A on jest zabójcą od początku. On chce ją zniszczyć całkowicie, a nas doprowadzić do potępienia na całą wieczność. Będzie wykorzystywał wszystko i wszystkich, żeby ciebie zniszczyć. Ale w jej niepokalanym sercu Bóg przygotował ratunek. Praktycznie nie ma innej alternatywy. To jest ciekawe. Jej niepokalane serce jest miejscem ratunku. Kiedy Maryja pokazuje Fatimie, że Bóg chce dać całemu światu nowe nabożeństwo do jej niepokalanego serca, to równocześnie pokazuje 5 intencji zadośćczyniących przez to nabożeństwo. Zadośćczyniących za grzechy, obrażania Maryi, kpienia sobie z niej, szydzenia z niej. I najbardziej chyba boli to, że nie rozumiejąc jej tajemnicy, najbardziej szydzą z niej, kpią, a wręcz czasami nienawidzą jej chrześcijanie innych wyznań, ale też chrześcijanie katolicy, którzy nie chcą jej w swoim życiu duchowym, nie rozumiejąc jej sekretu, nie rozumiejąc, kim ona jest. Ale to zrozumienie nie wszystkim jest dane. Wiem, że mówię już bardzo długo. Wiem, że to jest ostatni nasz wieczór. Czy jesteście gotowi jeszcze na krótką refleksję? 30-minutową taką, nie więcej. W moim niepokalanym sercu Bóg przygotował ratunek dla świata. Myślę sobie o moich znajomych, którzy opowiadają mi taką historię. Małżeństwo żyje na Florydzie. Kilkanaście lat małżeństwa, które się sypie. Praca, kasa najważniejsza. Nie mają już czasu dla siebie, nie mają czasu dla swoich dzieci. Dwójka wspaniałych dzieci. Wszystko im się sypie. I w momencie, w którym praktycznie rzecz biorąc, po ludzku jest wszystko pozamiatane, namówieni przez swoich przyjaciół jadą na rekolekcje, rekolekcje maryjne, które kończą się poświęceniem siebie, swojego małżeństwa niepokalanemu sercu Matki Bożej.
Tam na tych rekolekcjach zostają bardzo mocno dotknięci przez Maryję. Poświęcają się jej i chcą zacząć jeszcze raz od nowa. Spróbować ostatni raz. Kupują figurkę Matki Bożej z Fatimy. W swoim pięknym domu, w salonie, kładą ją w miejscu najbardziej widocznym i rozpoczynają swoje nawrócenie, które polega na tym, że codziennie odmawiają jedną część różańca razem ze swoimi dziećmi, co wieczór. Sami wiedząc, jak bardzo upadli w różnego rodzaju grzechy, które rozbiły ich małżeństwo, zaczynają pokutować za te grzechy. Postanawiają, że będą raz w tygodniu pościć o chlebie i wodzie, przepraszając Boga za wszystkie grzechy małżeństwa, które rozbiły ich jedność i miłość. Nawet dzieci się dołączają do tych modlitw. Wyobraźcie sobie, odmawiają sobie najprostszych rzeczy. Gdzieś tam na przykład dobranocki nie oglądną, nie zjedzą coś słodkiego, batonika jakiegoś, nie? Dla Matki Bożej, żeby łączyć się z modlitwą i ofiarą rodziców. Postanawiają również zgłębić tajemnicę poświęcenia się niepokalanemu sercu. Aby rzeczywiście zacząć żyć w Maryi, żyć w jej sercu. Zamknąć się w nim jak w arce, która uratuje przed potopem. Zgłębiają coraz bardziej to, co jest najważniejsze w życiu chrześcijańskim, duchowym. Coraz bardziej wzrastając w modlitwie i pokucie, a jednocześnie w radości z odnalezionego zbawienia. Zbawienia ich małżeństwa, uratowania ich małżeństwa. I wtedy dowiadują się, że powstał niesamowity huragan, który idzie na Stany Zjednoczone, nazywający się Irma. I praktycznie cały półwysep, szczególnie nabrzeża, mnóstwo ludzi ewakuuje się w kierunku lądu, ponieważ ten huragan Irma jest bardzo niebezpieczny i może spowodować śmierć i zagładę tych mieszkańców. W związku z tym wszyscy zaczynają przygotowywać się do ewakuacji. Tak samo też oni. Dwa duże samochody, pakują wszystko, co mogą. Szybka ewakuacja. Nie wiedzą, kiedy wrócą. Jadą wzdłuż lądu i w głąb Ameryki, żeby przeczekać ten huragan. Nie wiedzą, czy wrócą do czegokolwiek. Nie wiedzą, jaka będzie ich przyszłość. Wszystko, co mają, co udało się zabrać, jest zapakowane na dwóch samochodach.
Po kilku dniach, po przejściu tego huraganu, wracają, żeby zobaczyć, czy mają do czego wracać. I widzą, że ten teren, na którym oni byli, jest zdewastowany przez potężny huragan. Mnóstwo wody, mnóstwo błota. Dookoła, jak patrzą, są zniszczone, zdewastowane domy, zagrody. Wszystko jest zniszczone. Jest tylko jeden dom, który jest nienaruszony. To jest ich dom. Zaskoczeni totalnie wchodzą do tego domu, swojego własnego domu i widzą coś, co ich po prostu powala na kolana. Wyobraźcie sobie, że nawet talerze, nawet szklanki były nienaruszone, niepobite. Wszystko zastali tak, jak opuścili ten dom. Dom w sposób ponadnaturalny został ochroniony. Wiecie, kiedy przychodzili ich sąsiedzi, nie dowierzali własnym oczom. Mówią, jak to jest możliwe? Oni prowadzili ich do salonu. No tu, to ona. Ona obiecała, że kto się jej poświęci, otrzyma ratunek od Boga. Bo w moim niepokalanym sercu Bóg obiecał ratunek dla świata. Przed huraganami, katastrofami, różnymi innymi dramatami, nieszczęściami spowodowanymi przez przyrodę, ona chroni, naprawdę chroni. Obecnie wydaje się, że żyjemy w wielkim napięciu przed trzecią wojną światową. Nikt nie ma wątpliwości, że mocarstwa tego świata przygotowują się do wojny. A wiecie, że to będzie wojna praktycznie nuklearna. Czy Maryja może nas uratować przed bombą atomową? Jan Paweł II, kiedy poświęcał jej cały świat, wołał: ratuj nas, Maryjo, przed zagładą atomową, przed wojną nuklearną, która może zniszczyć tą planetę. Myślę sobie o ojcu Schifferze. Przyjechał z kilkunastoma swoimi braćmi zakonnikami do miasta w Japonii zwanym Hiroshima. Zafascynowany objawieniami Matki Bożej w Fatimie. Gromadzi wokół siebie tamtejszych katolików, niewielu ich było. Kilkunastu chciało go słuchać tylko. I mówi im o Maryi, mówi im o przesłaniach Fatimy, mówi im o różańcu, mówi im o pokucie, mówi im o poświęceniu się niepokalanemu sercu Matki Bożej. Te kilkanaście osób przyjmuje z wiarą to, co on mówi. Postanawiają tak żyć, jak on mówi. I opowiada ojciec Schiffer, 8 sierpnia kończymy mszę świętą, idziemy do refektarza, do jadalni i nagle widzimy potężny rozbłysk za oknem.
Zaraz po tym rozbłysku potężne uderzenie powietrza, które powaliło nas na ziemię. Leżeliśmy na ziemi, nie widzieliśmy, co się dzieje. Kiedy wstaliśmy, wyszliśmy na zewnątrz i zobaczyliśmy apokalipsę. Wszystko całkowicie popalone, zniszczone. W obrębie 5 kilometrów dookoła. Wszystko spalone. Mówi ojciec Schiffer, widzieliśmy w oddali płonących ludzi jak pochodnie, którzy biegali z potwornym krzykiem. I odwróciliśmy się i zobaczyliśmy nasz dom. Dom nienaruszony. Dom, wyobraźcie sobie, dookoła którego był ogród, była trawa zielona i nawet jedno źdźbło trawy nie było spalone. Wyobrażacie sobie? Przez 10 lat amerykańscy uczeni badali centymetr po centymetrze ten dom, próbując wyjaśnić tajemnicę, jak to jest możliwe, że taki dom jest nienaruszony w epicentrum wybuchu bomby atomowej. Jak to jest możliwe? Badali potem ojca Schiffera i tych zakonników. Ojciec Schiffer zmarł mając 80 czy 90 lat. I mówią, to jest niemożliwe, żeby nie został napromieniowany chorobą popromienną, żeby nie miał tej choroby. Ani śladu choroby popromiennej. Ani śladu. Będąc w centrum wybuchu bomby atomowej. Te kilkanaście osób, które słuchało głoszenia ojca Schiffera na temat Fatimy i poświęciło się Matce Bożej, było z Nagasaki. Kilkanaście godzin przed wybuchem bomby w Nagasaki do tych kilkunastu chrześcijan, do ich domu puka tajemniczy człowiek, którego nigdy wcześniej nie widzieli w tych stronach i mówi bardzo stanowczo, żeby spakowali się i poszli za nim. Oni pakują się, co mają, idą za nim, on wyprowadza ich za miasto. Kilkanaście godzin później miasto Nagasaki przestaje istnieć. Kilkunastu chrześcijan zostaje uratowanych. 2004 rok, 26 grudzień. Indie, świątynia Valakainen. 2000 ludzi w pierwszy dzień świąt, w czasie Eucharystii z biskupem, modli się, a po mszy świętej odmawia różaniec. Po różańcu wychodzą ze świątyni i wielki krzyk, ponieważ okazuje się, że dookoła jest morze.
Dookoła jest morze. Kiedy trwała Eucharystia, kiedy modlili się różańcem, powstało to potężne tsunami, które zabiło 300 tysięcy osób. Świątynia Walankainen jest 100 metrów od brzegu. Kiedy ta fala kilkunastometrowa powstała i ruszyła w głąb lądu, w promieniu kilkunastu kilometrów zalała i zniszczyła wszystko. Wszystko. W tej okolicy, tej świątyni zginęło ponad 3000 mieszkańców. Utopiło się zalanych wodą. 2000 osób, które modliło się w świątyni i odmawiało różaniec, zostało w ponadnaturalny sposób uratowanych. W świątyni, która jest 100 metrów od morza. Kapłani mówią, my już nie mamy żadnych wątpliwości. Kiedy czytamy Księgę Rodzaju, Księgę Wyjścia i kiedy widzimy, że morze się rozstąpiło i naród wybrany mógł iść środkiem morza. Bo my dokładnie to samo przeżyliśmy. Fala, która zalała kilkanaście kilometrów dalej wszystko, ominęła z jednej strony świątynię, z drugiej strony świątynię i poszła dalej w głąb. Jak to jest możliwe? Nikt nie jest w stanie tego wytłumaczyć. Pokazuję Ci niektóre przykłady, żeby Ci powiedzieć, że jej słowa w moim niepokalanym sercu Bóg przygotował ratunek dla świata. To jest fakt. Przez poświęcenie się jej, przez codzienne odmawianie różańca, przez zgłębianie tajemnicy, modlenia się przy niej jak przy arce, Bóg wysłucha każdej twojej prośby.